Pan poseł Jarosław Gowin. Rozumiem, że dzieli pan czas z panem posłem Patrykiem Jakim.
Ile?
Dziękuję. Dzieli pan czas z panem posłem Patrykiem Jakim.
Pani Marszałek, Pani Premier, Panie i Panowie Posłowie. Pani premier Kopacz rozpoczęła swoje pierwsze wystąpienie od słusznego apelu, żebyśmy wyłączyli dzisiaj politykę. Szkoda, że pani premier była pierwszą osobą, która natychmiast po tym
Bardzo proszę o spokój na sali.
apelu pani premier sprzeniewierzyła się swoim słowom, a to wystąpienie, którego wysłuchaliśmy przed chwilą, było już no, po prostu żenującym przejawem kampanii, uprawiania kampanii politycznej, kampanii wyborczej w sprawie, która akurat powinna łączyć wszystkich Polaków.
Proszę o spokój.
I chcę powiedzieć, że to nie jest wcale tak, że rząd z góry powinien zakładać brak wsparcia ze strony opozycji, przynajmniej całej opozycji, dla swoich postulatów. Ja z dużym zainteresowaniem i uznaniem wysłuchałem na przykład wypowiedzi pana ministra Trzaskowskiego. Będę z nim rywalizował wyborczo, ale to było bardzo rzetelne wystąpienie. Żałuję, że na takie wystąpienie nie stać prezesa Rady Ministrów. Chcę powiedzieć, że są takie elementy, których przynajmniej ta część opozycji, jaką ja reprezentuję, gotowa byłaby wyposażyć premiera polskiego rządu w mandat poparcia ze strony opozycji podczas zbliżających się negocjacji. Jakie to elementy? Po pierwsze, nie mamy niestety całościowej polityki migracyjnej. My potrzebujemy imigrantów, potrzebujemy ich chociażby dlatego, że mamy ogromną dziurę demograficzną. Niestety, i to nie jest zarzut wobec tego rządu, przez 25 lat nie wypracowaliśmy całościowej polityki migracyjnej. To jest pierwsze zadanie, które sobie powinniśmy wspólnie postawić. Dobrze byłoby zacząć mówić o tym przy okazji obecnego kryzysu, no ale widać, że niestety przynajmniej w dzisiejszej debacie nie ma ze strony rządu woli do tego. Po drugie, powinniśmy jasno powiedzieć i oczekiwałem takiej deklaracji ze strony przedstawicieli rządu, że trzonem polityki imigracyjnej powinna być polityka repatriacyjna. Czyli powinniśmy zacząć od stworzenia Polakom rozsianym przede wszystkim za naszą wschodnią granicą warunków do tego, żeby wrócili do Polski. Po trzecie, wydaje mi się, że polski Sejm powinien wyposażyć w premiera polskiego rządu w mandat do tego, żeby jasno podczas negocjacji zażądał wstrzymania fali uchodźców. Mówił o tym, pamiętam jeszcze kilka miesięcy, Donald Tusk, mówili o tym inni politycy europejscy. Dzisiaj ta polityka powstrzymywania fali migracji niestety jest całkowicie zarzucona.
Po czwarte, oczywiście powinniśmy trzymać się tego rozróżnienia na uchodźców, dla których powinno się znaleźć miejsce, chociaż nie dla wszystkich z oczywistych powodów w Polsce, i imigrantów ekonomicznych. Mam nadzieję, że przynajmniej w tej sprawie rząd będzie zachowywał stanowisko konsekwentne. W sposób kategoryczny przedstawiciel polskiego rządu powinien odrzucić propozycję wprowadzenia takiego stałego mechanizmu rozlokowywania uchodźców czy imigrantów. Cieszę się, że wspomniał o tym pan minister Trzaskowski. Mam nadzieję, że będzie to konsekwentna postawa polskiego rządu. Innymi słowy, nawet jeżeli w Polsce miałaby się pojawić w tej chwili grupa uchodźców, to powinien być to fakt jednorazowy, a nie element jakiegoś stałego mechanizmu, który by obowiązywał w przyszłości. Chcę poruszyć sprawę, która wiem, że jest i moralnie, i politycznie trudna. No, mówił o tym w sposób skrajnie demagogiczny pan przewodniczący Grupiński, ale są na szczęście w Europie politycy i rządy, które mają odwagę o tym mówić otwarcie. Na przykład rząd bliskiej nam Litwy. Tak, chcemy pomagać uchodźcom, być może także przyjmować ich na terytorium Polski, jeżeli rzeczywiście są prześladowani, ale powinno tutaj obowiązywać kryterium bliskości kulturowej. Nie jesteśmy w stanie przyjąć wszystkich uchodźców. Tych prześladowanych nawet w krajach Bliskiego Wschodu są miliony. My możemy pomóc zaledwie parotysięcznej, może parunastotysięcznej, ale garstce z nich. Zatem zaprośmy do Polski tych, którzy akceptują zasady, na których oparta jest nasza cywilizacja. Nie chodzi tutaj o żadne kryterium wiary. Chodzi o rzeczy tak proste, jak chociażby zasada równości kobiety i mężczyzny, jak zasada wolności słowa, jak zasada wolności religijnej, w tym także wolności od religii. Mówił o tym pan prezes Kaczyński i ja oczekuję od przedstawicieli polskiego rządu jasnej deklaracji, że w stosunku do uchodźców, jeżeli chcieliby się tutaj osiedlić, będziemy prowadzili politykę asymilacyjną i będziemy od nich oczekiwali respektowania w pełni polskiego prawa i polskiej kultury. Chcę wreszcie powiedzieć o pewnych postulatach bardziej konkretnych, które można wprowadzić natychmiast. Po pierwsze, poszerzenie kompetencji Straży Granicznej. Czy Straż Graniczna jest dobrze przygotowana do tych nowych wyzwań, czy nie, to jest sprawa sporna. Sami przedstawiciele Straży Granicznej alarmują, że nie, ale ich kompetencje powinny być rozszerzone co najmniej na poddanie Straży Granicznej Poddanie pod kontrolę Straży Granicznej ośrodków dla uchodźców. No, ośrodków dla uchodźców. Dzisiaj te ośrodki są zabezpieczone w sposób niewystarczający. Zabezpieczenie tych ośrodków i kontrola nad nimi powinna stać się domeną Straży Granicznej. Kolejny konkretny element, który można zacząć wprowadzać już teraz. Mówiłem o tym dzisiaj na konferencji prasowej z panem ministrem Szeremietiewem. Polska potrzebuje obrony terytorialnej. Potrzebuje takiego polskiego wydania Gwardii Narodowej, czyli armii wolontariuszy gotowych działać na rzecz polskiego bezpieczeństwa. I to powinno być natychmiastową inicjatywą ze strony rządu. Ostatni konkretny element, o którym chcę powiedzieć, to jest wzmocnienie Centrum Antyterrorystycznego. No, proszę Państwa, zagrożenie terroryzmem rośnie na świecie, z całą pewnością rośnie też w związku z pojawieniem się w Europie fali imigrantów z krajów islamskich. To, że stworzono w poprzedniej kadencji Centrum Antyterrorystyczne, to było duże osiągnięcie tamtego rządu. To była bardzo nowoczesna instytucja. Niestety używam czasu przeszłego, dlatego że ta instytucja jest niedofinansowana, tak jak zresztą całe polskie służby, jest niedofinansowana i brak jest także odpowiednich regulacji prawnych. W poprzedniej kadencji trwały prace nad ustawą, tak zwaną ustawą antyterrorystyczną. Nie wiem, czy potrzebna jest aż ustawa, ale na pewno potrzebne są doprecyzowania prawdy. I ostatnia rzecz to jest apel. Apel do pani premier, żeby pamiętała o tym, że w Brukseli reprezentuje nie własną partię, a tym bardziej nie elity innych państw, tylko reprezentuje Rzeczpospolitą Polską. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. O głos w sprawie sprostowania poprosił pan prezes Kaczyński.